Gdybym nie powiedział, to i tak te moje słowa będą tylko tłem do tego, co Pan zrobił. Pański czyn zasługuje na najwyższe uznanie i pozwolę sobie, Panie Łukaszu, może sprostać temu zadaniu, żeby Panu podziękować. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wydarzenia związane z pożarem kontenera socjalnego w Głogowińcu, choć z jednej strony smutne i tragiczne w swoim rezultacie, z drugiej strony napawają nadzieją. Nadzieją i wiarą w istnienie ludzi, dla których życie ludzkie jest najwyższą wartością i dla której nie wahają się narażać własnego życia. Swoją postawą potwierdził Pan, że są wśród nas ludzie, którzy zdolni są do najwyższych poświęceń. Składam Panu wyrazy uznania za czyn i życzę dobrego zdrowia, pomyślności i spełnienia wszystkich marzeń.
Dziękuję bardzo.
Raz jeszcze dziękuję w imieniu nas tu obecnych i wszystkich mieszkańców gminy Kcynia.
Łukasz, gratuluję tej postawy. Jeszcze raz.
Dziękuję.
Serdecznie dziękuję. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Ja również gratuluję wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Pan za
Dziękuję. Dziękuję.
Gratuluję postawy. Jako strażak szczególnie doceniam to, co pan zrobił. Na pewno jest to czyn bardzo heroiczny. Wiem, co znaczy wejść do pożaru, ale zabezpieczony w specjalne ubranie i asekurowany przez kolegów.
Oczywiście.
Natomiast żeby się na taki czyn porwać samemu, trzeba mieć naprawdę bardzo dużo odwagi. Jeszcze raz gratuluję, wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję bardzo.
No Łukasz, ja tak mówię, no, to był gest człowieka dla człowieka. Sam wiesz, co tobą kierowało, bo rozmawialiśmy dużo, nie?
No oczywiście.
Ratowałeś przyjaciela, sąsiada, ale człowieka przede wszystkim, nie? Tak Łukasz, bo on jest bardzo skromnym człowiekiem i mówi, on to czuł z potrzeby serca, nie? Po prostu to była taka myśl, że musi to zrobić, nie? Jest tam sąsiad i zrobił wszystko, co mógł. Na nasze szczęście, no, ocalił Markowi życie, nie? To jest chyba najważniejsze w tej całej sytuacji. No. Zastanawiał się, po co przyjechał z Holandii. <laughs> Zastanawiał się, po co przyjechał. Ja mu powiedziałem, jak tak rozmawialiśmy na drugi dzień, nie mówię, Łukasz, teraz już wiesz chyba, po co przyjechałeś, nie?
No dobra.
Czasami są w życiu takie chwile,
No właśnie, po to, żeby ratować drugiego człowieka.
żeby uratować drugiego człowieka, nie? Także w życiu wszystko się dzieje z sensem, nie? Także jakiś sens to
Oczywiście, że tak.
A jeżeli nie ma sensu, to i tak ma sens.
znajdzie, nie? To i tak ma sens, dokładnie, dokładnie, także.
Dobra.
Dziękuję.
No, zapraszamy.
Zapraszamy do stołu.
Co?
Ja wybiegłem z domu.
Przepraszam, bo ja nie słyszę tak na to ucho.
Zobaczyłem, że jest ten dym, pełno dymu. Zaczęło się palić. No to wbiegałem od razu do pana, że pan Marek tam jest, bo myślałem, że tam pan Marek jest, to wbiegłem. Chciałem wbiec, to dym był. No to wybiegłem od razu, to przez okno wskoczyłem. Póki było otwarte okno, to no co? No poszedłem po ratunek, nie? Żeby wyprowadzić pana Marka.
No i oddaliłem już później pana Marka z pobliżu tego budynku i no i tak, no i straż później przyjechała po czasie i tak to wyszło. Wszystko.
A miał pan czas na refleksję przed tym, czy po prostu to był taki szybka decyzja?
No to była szybka decyzja to była od razu. Bo widziałem, jak ogień się płonął, no to wbiegłem i no co. Nic mi nie podpowiadało, żeby nie wbiec. No tak to wszystko wyszło.
A po tych wszystkich wizytach telewizyjnych czuje się pan bohaterem?
Nie, nie czuję się. Po prostu czuję się odważny.
A gdyby...
O. Mogę robić to dalej. Ewentualnie.
A jest pan członkiem straży, czy nie?
Nie, nie jestem.
A zamierza pan wstąpić?
Chciałbym ratować.
Może straż pomyśli o przyjęciu naszego bohatera na członka OSP.
No to trzeba mieć taki właśnie wewnętrzny ten, nie? Wewnętrzny ludzi, nie?
Jesteśmy otwarci na ludzi, bo straż to ludzie, tak? Nie mury, nie wozy, nie sprzęt, tylko ludzie, więc jeśli taki akces kolega złoży do straży, na pewno będzie rozpatrzony. Myślę, że pozytywnie, tak?
Ja tylko mogę dodać jako sołtys, że Łukasz jest osobą, która zawsze, ale to zawsze pomaga. Jak tylko jest, to zawsze pomaga. Nie było jeszcze sytuacji, bo mógł być nawet najbardziej zapracowany do najbardziej niewdzięcznych prac, jak tam koszenie jakieś boiska <laughs> zapinę przed meczem. Łukasz zawsze pomoże, nie? Zawsze znajdzie czas. A to jest też taka cecha u ludzi, no, coraz mniej spotykana, nie?
Taka żyłka społecznika trochę.
Żeby tak, on ma zawsze czas, żeby pomóc, nie? Jest już, jak mówię, no czasami za pięć, za ten, on zawsze, dobra, nie ma sprawy, to co zrobimy, nie ma ten, nie?
No tacy ludzie są na wyginięciu, tak.
Tak, i to jest bardzo, bardzo dobra cecha Łukasza. Stąd też u niego ta widzę, ta myśl, żeby pomagać, nie? No straż to jest też pewna misja, nie? No to jak najbardziej z taką cechą ludzie są jak najbardziej, myślę, no skazani, nie?
Tak, tak już.
W momencie, gdy usłyszy się alarm czy jakiś ten, no to on się nie zastanawia, nie? Wie, że to trzeba po prostu być, jak to się mówi, jak najszybciej, nie? W miejscu. I tak.
Wszyscy też wiedzieli, że tam
Wszyscy widzieli ten strach tego ognia, nie? Tej płomieni.
tam jeszcze telewizorze zostały wrzucone.
Wiem, widziałem pana Łukasza, bo po chwili ja tam byłem, także wiem, jak to wyglądało.
No, to wiecie.
No jeszcze zdążyłem ten sweter wziąć z nie? Z mieszkania u pana Marka.
No na pewno gdyby to było, ja przyjechałem pierwszym wozem tam i widziałem stan tego budynku po przyjeździe, więc gdyby został, to nie miałby żadnych szans na uratowanie.
Uratowanie.
Nie, nie, absolutnie. Nawet jeśli by nie zginął w wyniku oparzeń, to w wyniku oparzeń dróg oddechowych. To było już tak zajęte płomieniem, pożarem, że na pewno by nie przeżył. Nie miałby żadnych szans na pewno.